Cześć, słuchajcie, mam kluczyk, nie zawaham się go użyć, ale zobaczcie, do czego on będzie służył. Bo to jest zegarek inny niż wszystkie i to też jest unboxing inny niż wszystkie. Zobaczcie, co tu mamy. Zegarek Adriatica Swiss Made Watches Tourbillon. Dla znawców tematu wiecie, wiecie już, o co chodzi. Zobaczcie, zobaczcie blisko. Fantastycznie on wygląda. Zaraz go wyciągamy z pudełka. Zobaczycie z bliska. Swoją drogą na taki dłuższy, techniczny materiał, to już teraz wspomnę, że nakręcimy go na, nasz, na naszym kanale na YouTube, też w tytule kanału sklep z zegarkami kropka p l. A teraz cieszcie oko, bo to jest naprawdę coś niebywałego. Ale żeby nie było tak kolorowo, to powiem Wam tak, bo będziecie musieli dwa razy usiąść. Pierwsza rzecz, to zegarek jest tylko i wyłącznie na zamówienie. Koszt pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. I drugie, drugi, drugi siat, to to jest bardzo dobra cena.
Dobra, myślę, że go rozetnę.